Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy, <clears throat> przepraszam, ciasto kokosowe na delicjach. Potrzebować będziemy delicje. Formę mam wyłożoną dwadzieścia na dwadzieścia ciasteczkami delicjami. Dwie galaretki rozpuściłam w jednej szklance wody i ostudziłam. Jest ona tężejąca galaretka. Tutaj mam dwadzieścia deko kokosu i szklankę jogurtu. Część kokosu odsypałam, aby sobie posypać wierzch, a pozostały zalałam jogurtem i zostawiłam na pół godziny. Kokos wchłonął cały jogurt. A tutaj mam czterysta mililitrów śmietany kremówki. Śmietanę ubiję na sztywno. Jeżeli lubimy ciasto słodkie, to dodajemy cukru. Tak, trzy łyżki. Ja robię mniej słodkie, więc cukru nie dodaję. Śmietanę ubijam na sztywno. Śmietanę już mam ubitą. Dodaję tężejącą galaretkę. I masę należy połączyć z kokosem. Tak, masę już mamy połączoną. I wykładamy na przygotowane delicje. Może jeszcze sobie bardziej te boki zbiorę.
I wyrównujemy i wierzch posypiemy kokosem i ciasto damy do lodówki na dwie, trzy godziny, a najlepiej na całą noc. Należy wstrząsnąć, jak mamy jakieś nierówności, i oprószamy wierzch kokosem. I ciasto kokosowe na delicjach dajemy do lodówki. I tak oto wygląda ciasto kokosowe na delicjach. O, delicja wypadła. I tak oto mamy ciasto kokosowe na delicjach. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepismamy kropka p l. Ciasto kokosowe na delicjach.